Siemano YouTube, cześć, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek. Moi drodzy, w końcu ogarnąłem to Vimeo, bo jak zrobili update, no to widzieliście na ostatnim filmie, że ekran był podzielony, także ja byłem z prawej, ekran udostępniony był z lewej. Teraz mam nadzieję, że będzie wszystko ok. No i co? I słuchajcie, przechodzimy do rynku, tak? Więc standardowo to nie są porady inwestycyjne, to jest moje prywatne zdanie. I lecimy z tematem. Słuchajcie, piątek, piąteczek, piątunio, 3 maja, u nas w Polsce święto. Cześć i chwała tym, którzy wywalczyli konstytucję. I teraz tak. W Polsce, okej, w Polsce, to wiemy. Natomiast na świecie święta nie ma. Więc dzieje się i to dużo. Piątek lubi być zazwyczaj zjawiskowy na rynku, no i tak samo w tej sytuacji. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie mnie lepiej słychać, po prostu musicie mi wybaczyć, ale urządzam sobie biuro, powiedzmy, na nowych włościach i może być tak po prostu jeszcze, że jak nie mam wszystkich mebli, dopiero bibliotekę skręciłem, to po prostu będzie to echo niestety. Także póki pogoda, no to wychodzę nagrywać na tarasik. Więc teraz tak o, słuchajcie, jeżeli chodzi o rynek, czytając wasze komentarze pod ostatnim filmem, odniosłem się do tego na darmowej grupie, na Telegramie u nas. Nagrałem 13-minutowy wywód na ten temat. Generalnie współczuję wam, tak mówiąc w telegraficznym skrócie. Jeżeli chcecie robić takie rzeczy, jak pisaliście w tych komentarzach, kurczę, no nie wiem, wasz kapitał. Nie ingeruję w to, wręcz powiedzmy po mojemu będę dalej kontrowersyjnym sobą, w chuju to mam generalnie, was mam w chuju i tyle w temacie. Tych oczywiście, którzy piszą takie rzeczy. Jeżeli chcecie brać kursy u Zaora, bierzcie kursy u Zaora. Ja to mam głęboko w dupie, ode mnie się proszę odpierdolić, nie podoba się to wyjazd, kurwa, z mojego kanału. Krótka piłka. Natomiast tak, odnośnie rynku dla osób, które mnie lubią, które oglądają i które faktycznie chcą się czegoś nauczyć. Moi drodzy, jeżeli chodzi o tą strefę, ta cała strefa tutaj to jest cholernie mocna strefa. To jest cholernie mocna strefa z kilku powodów. Okay? Po pierwsze, jak przejdziemy sobie na wyższy interwał, to widzimy, że ta strefa to nie jest tylko i wyłącznie strefa, moi drodzy, z tego cyklu, tylko również jest to strefa z poprzedniego cyklu. Okay? Mieliśmy tutaj bardzo silne wzrosty, które w tym miejscu się zakończyły i stąd dostaliśmy pierwsze odreagowanie, które było w tym konkretnym miejscu, moi mili, na 26%. I to, co jest ważne, to każdy poziom, kiedy mamy mocny run, niezależnie czy w jedną, czy w drugą stronę, czyli mocny wzrost albo mocny spadek, i on się w którymś miejscu kończy i z tego miejsca dostajemy korektę, ok? Albo odreagowanie, no bo nie wszystko możemy nazwać korektą, natomiast no dobra, powiedzmy tak, korekta albo odreagowanie, to to jest poziom, który jest kluczowy, który jest bardzo ważny, tak zwany key level. I teraz taki sam key level był tutaj, bo dostaliśmy z powrotem mocny ruch do góry, bo to był ruch stąd Moi drodzy, dotąd, czyli 100% Bitcoin zrobił ponad i z tego miejsca zawrócił, więc ta strefa, która jest tutaj wyrysowana, ona jest naprawdę bardzo istotna, tak samo jak z tego miejsca po reteście dostaliśmy dopiero zjazd mocny w dół. I teraz nie spodziewałem się, że my tą strefę nadbijemy, ok? Spodziewałem się co najwyżej zejścia do niej i dotknięcia M-ki, co się wydarzyło. Nagrywałem to na Zoomach, mówiłem wam to na rekolekcjach i tak dalej. I teraz zobaczmy sobie D1. Z D1 myśmy zeszli, ale jeżeli ktoś chce mnie uczyć analizy technicznej i mówi mi, że strefa została wybita, no niestety, bardzo mi przykro, ale takie rzeczy to nie do mnie, do mnie nie tak. I polecam cofnąć się tak naprawdę do szkoły podstawowej, jeżeli chodzi o trading, dlatego że w dupie byłeś, gówno widziałeś. Ta strefa została nadbita, ale żeby ta strefa została wybita, musielibyśmy ją wybić, zamknąć się D1 pod, kolejną D1 ją zretestować i dopiero zacząć schodzić do dołu. To świadczy o tym, że ta strefa została wybita i zretestowana. Okay? Wtedy możemy mówić o kontynuacji ruchu spadkowego. Na tę chwilę to, co dzieje się na rynku, możemy mówić o celowym wprowadzeniu nastrojów, takie jakie można zauważyć pod ostatnim filmem w komentarzach u mnie, czyli strach, niepewność, zwątpienie, wzbudzenie tak naprawdę ogromnego poczucia dyskomfortu, jeżeli chodzi o mindset przede wszystkim inwestorów, zwłaszcza tych małych, no bo to najmniejszy pies zawsze szczeka najgłośniej. I mogę śmiało powiedzieć, że rynek celowo leszczy właśnie takich leszczy jak wy. I ja tak naprawdę nie muszę wam dogryzać, ani robić nic, wiecie, wbrew temu, tak jakby nawet no, zniżać się, kurwa, do waszego poziomu, bo wystarczy, że ja skupuję wasze sranie po gaciach, wystarczy, że ja skupuję waszą panikę. I teraz, jeżeli ktoś chce posłuchać te 13 minut mojego wywodu, krok po kroku, proszę bardzo, zachęcam. Link macie poniżej w opisie do grupy. Natomiast jeżeli ktoś chce mnie uczyć analizy technicznej, to bardzo bym prosił, żeby no co najmniej był to ktoś, kto zarabia ode mnie więcej na rynku, no bo jeżeli zarabiasz mniej ode mnie, no to sorry, ale ja nie widzę najmniejszego powodu, żeby się ciebie słuchać, ok? Wyniki procentowo 250% w tym roku, profitu, in plus i ponad 460%, no chyba 463 albo 9, już nie pamiętam, za zeszły rok, ok? Więc jeżeli masz lepsze wyniki na lewarze, no chętnie usiądę do stołu, czegoś się może od ciebie nauczę. Jeżeli nie, to zamknij mordę, po prostu idź kurwa gdzie indziej. Tyle w temacie. To bardzo prosty rachunek, tak? W telegraficznym skrócie. Natomiast zobaczcie, ta strefa została nadbita.
I teraz nadbiliśmy nawet ten poziom, zgarniając z niego płynność. Pokazywałem Wam to na high blocku, który też zresztą pod ostatnim filmem był bardzo zhejtowany. Ale przypominam, moi drodzy, to nie ja oglądam Wasze filmy, tylko to Wy oglądacie moje filmy, więc to Wy chcecie się czegoś nauczyć, dowiedzieć ode mnie, ok? Więc teraz tak, high block. Czy high block jest skuteczny? Tak, dla mnie high block jest skuteczny. Czy cena idzie tam, gdzie jest kasa? Tak, cena idzie tam, gdzie jest kasa. Macie tego przykład w tej chwili. Zbudowanie przekonania na pójście do góry, momentalna zjeba, wycinka, wycinka płynności z tego poziomu, ba nawet nadbicie strefy jako informacja, hej, chcemy schodzić niżej, tak? I momentalne dymanko. Zobaczcie, nawet nie ma reakcji na MKSD1. Teraz spójrzmy sobie na MACD. Na MACD mieliśmy, zobaczcie, po krosie spadkowym, który był tutaj, to jest, moi drodzy, 15 marzec. To jest półtorej miesiąca już ponad. Zobaczcie, mieliśmy pierwszą próbę krosa wzrostowego, drugą próbę krosa wzrostowego, trzecią próbę krosa wzrostowego i trzy negacje. Więc każdy kolejny ma o wiele większe prawdopodobieństwo, że się wydarzy. Więc teraz najprawdopodobniej ten cross wydarzy się tutaj. Ponadto, moi mili, mamy do czynienia z dywergencją wzrostową na D1. Dlatego, że mamy, zobaczcie, tutaj mamy o taką sytuację. Mamy cyk jest niżej, mamy cyk jest wyżej, patrząc po histogramie, bo to na histogram się właśnie patrzy, ok? I teraz narysuję Wam to jeszcze raz trend linią. Tutaj mamy taką sytuację, a tutaj mamy taką sytuację. I teraz, o czym świadczy dywergencja wzrostowa? Świadczy o tym, że możemy mieć do czynienia ze zmianą trendu lokalnego. Czyli tak, globalnie jesteśmy cały czas w trendzie wzrostowym. Jeżeli ktoś próbuje wmówić mi, że zobaczymy bitcoina poniżej 50 tysięcy, ok, knotem jestem w stanie uwierzyć w 48. Ale jeżeli ktoś chce mi powiedzieć, moi drodzy, że bitcoin idzie do śmieci, czemu? Bo Rafał tak gada, kurwa mać, czemu nie masz swojego zdania? Nie podajesz żadnych argumentów po prostu. I teraz, jeżeli ktoś chce mnie przekonać do tego, że bitcoin spadnie pod 40 tysięcy, ja chętnie posłucham argumentów, ale dajcie mi kurwa mięso, a nie pierdolicie 3 po 3 para 15, kurwa, jak dziecko w przedszkolu. Bo w dupie byliście, kurwa, i gówno widzieliście, taka jest prawda. I teraz, zobaczcie, mieliśmy spadki na rynku. Jakieś mniejsze, większe, na bitcoinie, kurwa, drobne, drobne spadki, tak samo jak każda korekta w tym cyklu, między 20 a 23%, zobaczcie. To i tak jest największa korekta do tej pory. Narysujmy ją sobie dokładnie, ba, nawet magnesikiem ją sobie zaznaczmy. Proszę bardzo, 23,48% spadku korekty na bitcoinie. I teraz, czy normalnie mielibyśmy korektę rzędu 50%? No skoro alty zrobiły między 50 a 80%, no to pewnie tak.
Więc czy to jest prawda, że ETF-y skupują bitcoina? No kurwa, raczej tak. No to trzeba być kurwa albo debilem, albo ślepym, żeby tego nie widzieć. No za przeproszeniem, szanowni państwo. No ale my rozmawiamy kurwa na temat inwestowania pieniędzy, a nie pierdolenia się w piaskownicy kurwa, za drzewem. Do kurwy nędzy. Przecież to po prostu ręce opadają, jacy ludzie na tym rynku pieniądze inwestują. Ja rozumiem, że trzeba kogoś leszczyć, kurwa, no ale chociaż minimum, kurwa, wiedzy z zakresu rynku. Choćby, no minimalne minimum. W każdym razie, zobaczcie, D1, czy każdy, to też komentarz z wczoraj. Każdy ETF, każdy interwał wygląda bearish. Ja pierdolę, serio? To może mamy jakieś różne wykresy, bo dla mnie D1 wygląda na tak rozładowaną, że po prostu czekam tylko na to, aż cena wypierdoli do góry. Proszę bardzo, H4 wygląda przepięknie pod wzrosty. Wybite M-ki, cross wzrostowy, no to już dzisiaj sytuacja. Ale tutaj poziom i strefa robi robotę. I teraz tak, cross wzrostowy, który już był, jak pisałeś komentarz, nie, ładujące się RSI, ok? H1, proszę bardzo, wygląda pięknie pod dalszą kontynuację wzrostów. M30, nie patrzę na tak niskie interwały, ale z M30 możemy teraz faktycznie dostać gdzieś tam jakiś ruch boczny i zresztą zobaczcie, cena idzie bokiem, RSI zaczyna się rozładowywać, więc o czym my kurwa rozmawiamy, tak? M30. Wracamy do D1. Ok, D1 dla mnie wygląda jakby zaraz, to jest kwestia tego weekendu, miał się zrobić cross wzrostowy i Bitcoin najlepiej zamknie wam po prostu mordy. Pozamyka wam po prostu kurwa dziób. I idę o zakład, że znikniecie z komentarzy, kiedy w końcu wyjdzie, że moje jest wygranko, cytując klasyka na polskim internecie, jeżeli chodzi o spekulacje. Teraz tygodniówka. Wow, ja pierdolę, zareagowała strefa i zareagowała MK, tak? Nagrywałem to już w materiale, nie jednym, że możemy mieć taką sytuację, że jeżeli będzie reakcja na MK, to tygodniówka ma opóźniony zapłon. Co to znaczy? To znaczy, że nawet tutaj, jak mieliśmy reakcję na MK, to myśmy ją nadbili, bo oscylowanie z tygodniówki, tak jak ktoś ostatnio mi powiedział chyba na rekolekcjach, że czy to na naszym zamkniętym Zoomie, ale był faktycznie jeden użytkownik. Tutaj nie ma żadnego przytyku, bo to akurat merytorycznie ktoś napisał, ale właśnie pisał coś odnośnie tego, że dywergencje z tygodniówki działają, czy coś takiego? Nie działają. Nie znalazłem ani jednego przypadku, żeby przynajmniej po indykatorach, po których ja gram, dywergencja zadziałała. Instant, ok? Poza tym, kurczę, no, tygodniówka na Bitcoin to jest naprawdę duży interwał. Natomiast zobaczcie, Mamy do czynienia tak, żeśmy zrobili korektę, RSI się bardzo fajnie rozładowało. Okay? RSI się bardzo fajnie rozładowało, ba, nawet zahaczyliśmy histogram na czerwono. I teraz, moi drodzy, zobaczymy, jak ten tydzień się zakończy. Przypominam, że mamy raz, dwa, trzy, cztery zamknięte tygodnie spadkowe i to jest piąty. Ok? To jest piąty. Natomiast taki wykup z tygodniówki dla mnie świadczy o tym, że została zaburzona całkowicie dynamika shortów. I teraz chciałbym odnieść się jeszcze do jednej rzeczy, czyli mianowicie do tego, że wszyscy tak teraz kurczę, wszyscy, no większość z was tak się nastawiła na te shorty, że musimy zejść to tu, to tam, o, bo jesteście jak chorągiewki na wietrze. Jesteście jak pierdolone parówy. Koniec, kropka, moi drodzy. Wybaczcie, że tyle przeklinam w dzisiejszym materiale, ale serio wkurwiłem się po tych komentarzach, bo to ręce opadają. Jestem jednym z niewielu tak naprawdę twórców internetowych, bo nie nazwę siebie ani influencerem, zresztą w chuju to mam w dupie, koło dupy mi to wisi. Tak naprawdę jestem jedną z niewielu osób, która w takim rynku nagrywa dla was update'y. Wszyscy się kurwa pochowali. Srają po kątach, kurwa białe zęby chowają za wargami, nie ma łańcuchów, kurwa, nie ma nagle gadania o rynku, rynek nie grzeje. Co robię ja? Mówię, jak widzę rynek. Spodziewam się, bum, 58,60, kurwa, reakcja jest, proszę bardzo, opóźniony zapłon, ale jest. I teraz tak, nadbili strefę, czy się tego spodziewałem? Nie, no o chuju, pomyliłeś się. Słuchaj, jeżeli to można traktować jako pomyłkę, okej, tylko wy musicie zrozumieć jedną kwestię. To, że dla mnie nie liczy się to, żeby wygrać każdą walkę. Ja nie muszę wygrać każdej walki, ja muszę wygrać wojnę. Okej? To jest właśnie ta różnica pomiędzy nami, że wy patrzycie na rynek krótkoterminowo. Dla was to jest właśnie najgorsze w waszym myśleniu, że u was, u większości z was scenariusz lokalny przysłania globalny. A to jest żenada. To w taki sposób to <laughs> kurwa, no sorry, ale forsy nie zarobicie, moi drodzy, na rynku w taki sposób. To nie podlega dyskusji. Po prostu nie da się fizycznie zarabiać pieniędzy, jeżeli dla was scenariusz lokalny przyspiesza globalny. To jest tak samo jak na przykład chcecie robić formę, trzymacie dietę i nagle przychodzi moment taki, wiecie, no trochę gorszy i chcecie się nawpierdalać wieczorem. Pierwsze co robisz, biegniesz do lodówki, idziesz się nawpierdalać. Nie myślisz o tym, że hej kurwa, idę spać, nie jem 3 godziny przed snem, hej, jadłem już kolację, hej, coraz lepiej wyglądam, tak? Metabolizm, wszystko zaczęło pracować jak należy. Tak? Nie, chuj, nawpierdalasz się i o tyle. Masz po prostu takie myślenie, to jest kurwa mentalność biedaka, to jest mentalność jebanego biedaka. Patrzysz turbo krótkoterminowo. Nie potrafisz, wydaje mi się, że w tej swojej głowie wielkości kurwa orzecha, chociaż nie wiem, czy orzech to nie jest komplement, patrząc po tych komentarzach wczorajszych, po prostu nie mieści ci się w głowie, że to może mieć kurwa drugie dno. Hej, przecież jeżeli Hongkong kurwa zaakceptował ETF-y na Bitcoinie i na Ethereum, No to nie, no to na pewno Hongkong, kurwa, i Ameryka zresztą, która też zaakceptowała ETF na Bitcoinie, oni na pewno mają gorsze insidy, kurwa, niż nasz polski spekulant, nie? No ja pierdolę. No kabareton dla mnie, nie? Kabareton. Instytucje skupują na potęgę Bitcoina, wychodzą co chwilę fake newsy, które łykacie po prostu, kurwa, jak pelikan. Wychodzą co chwilę fake newsy, które nic nie robią z ceną. Zobaczcie, moi drodzy, przejdźmy na alty. Ludzie przysrali się do Wanry, tak? Bo to, co mnie wkurwiło, to, co mnie najbardziej wkurwiło, to był komentarz, zresztą sensowny i merytoryczny. Komentarz pod tytułem napiszcie, jak naprawdę jest na tej grupie. Okej, mówię sobie, kurwa, fajnie, chętnie poczytam, nie? No bo to zawsze jest weryfikacja. Jeden gościu coś mi się spruł, chuj wie, o co mu chodziło i ktoś pisze, ja to w sumie jestem na minus. Okej, a przepraszam, ten ktoś napisał, dajcie znać, jak jest na tej grupie za ostatnie kilka miesięcy. Tak, to jest ważne. I teraz tak, ktoś napisał, ja to w sumie jestem na minus. Mordo, jak możesz być kurwa na minus, jeżeli, zobaczcie, braliśmy Wanry. Wanry wrzucaliśmy wam na grupę darmową, moi drodzy, po 13,60. Przecież ono teraz, kurwa, po tej korekcie kosztuje więcej. Gdzie my z niego jak 3 razy 2 wyjęliśmy wkład. O czym wypierdolicie do mnie? Jak w perspektywie kilku miesięcy można być stratnym albo na zero z nami? Jak? To jest, kurwa, awykonalne. Biorąc pod uwagę to, że na naszych portfelach dzieje się, no sądzę, to samo, co na waszych, no bo to raczej jesteście po to, żeby grać, no powiedzmy nawet jak nie jeden do jednego, to żeby się mocno gdzieś tam informować nami, tak to nazwijmy, prawda? Więc jak to jest, kurwa, możliwe? Jak? Wytłumaczcie mi to. Że macie, nie wiem, że niby robicie to samo co my, a u nas to wygląda inaczej i u was inaczej. No kabaret. Ciekawe jest to, moi drodzy, że na grupie w tej chwili mamy 460, zaraz wam powiem dokładnie, 460, Telegram, ale ten Games, 462 osoby. 462 osoby, które przedłużają pakiet. To już jest któryś miesiąc. 450, 500, 550, 450, 400, 500. Któryś miesiąc z rzędu. Oglądacie filmy. Ja nic nie ukrywam. Możecie cofnąć sobie wstecz. Ja nie kasuję materiałów. Nawet jak się pomylę. Nie, jestem tylko człowiekiem. Nie kasuję materiałów. Czy wy myślicie, że kurwa 450 osób by się co miesiąc przedłużało, gdybyśmy my byli stratni? No pierdolnijcie się w łeb. Naprawdę z całym szacunkiem, ale pierdolnijcie się w łeb. Ja rozumiem to, że my się rozwijamy, że są osoby z konkurencji, które się podszywają, tak jak te wszystkie białozębce, kurwa, co teraz te wydarzenia trzydniowe robią i tak dalej. Zajebiście. Ale to my kreujemy trendy na tym rynku, okej? To jest taka kolejność. Jesteśmy my, kurwa, później jest cała reszta. Dopiero za nami. Tak? Ja biorę pod uwagę tylko te grupy, które grają uczciwie, nie wypierdalają ludzi. Bo takich, które wypierdalają ludzi, to jest i jeszcze więcej. Natomiast sama kwestia Wanry.
Jak? Wytłumacz mi to. Mamy kurwa różne wykresy? Nie wiem, ja jestem z Wenus, kurwa, ty jesteś z Marsa, czy to ja jestem jebnięty, ty jesteś normalny, kurwa, o chuj tu chodzi. No nie wiem, uczyłeś się matematyki, kurwa, w Zimbabwe, czy czego, kurwa, nie rozumiesz? No przecież to jest proste jak sranie, kurwa. Kupowałeś po 13,60, jest 17, kurwa, na chuj szczekasz. Koniec, kropka. Szachmat. Nie rozumiem, kompletnie. Więc moi drodzy, patrząc na rynek w taki sposób, jak te osoby, to jest po prostu katapulta do utraty środków. To jest katapulta do utraty środków. I teraz, czy ja mam rację? Nie wiem, ale się domyślam. Czy rynek zweryfikuje? Tak. Co w sytuacji, kiedy moje będzie wygranko? Nazwijmy to tak bardzo po Rafałowemu, że tak powiem. No co, no fajnie. Fajnie, ja nie potrzebuję się już miziać po jajeczkach, że mam rację, bo ja już na tym rynku zarobiłem pieniądze i ja wiem o tym, że ja mam rację. Po prostu wiem, czuję to. Wewnętrznie, to jest moje doświadczenie, cały zespół, kurwa. Jesteśmy nieźli. To trzeba powiedzieć. Jesteśmy nieźli. Ja nie należę do osób skromnych. Jeżeli jestem dobry, czemu mam o tym nie mówić, że jestem dobry? Tak? To nie jest tak, że ja mam pieniądze, bo jestem lepszy od ciebie. Nie, mamy pieniądze, bo jesteśmy... <laughs> To jest, kurwa, ten paradoks. Tak? Tak jak powiedział Bezos. Tak? To nie jest tak, że ja mam pieniądze, bo jestem od ciebie lepszy. Wróć, jeszcze raz. Bezos powiedział tak, to nie jest tak, że jestem od ciebie lepszy, dlatego, że mam pieniądze. Ja mam pieniądze, dlatego, że jestem lepszy od ciebie, po prostu. Moi drodzy, każdy pieniądz ma swoją cenę. Koniec, kropka. Każdy pieniądz ma swoją cenę. I to jest cena, którą my płacimy za te pieniądze, które zarabiamy w hossie. Teraz. Teraz ją płacimy, tak? Ale co do samego Wanry, moi drodzy, biorąc pod uwagę alty, które zrobiły, nie wiem, 70-80% i tak dalej, zobaczcie, że Wanry zrobiło 68 od ATH, a na chwilę obecną mamy 55. Ten coin wstaje, on jest, kurwa, no powiedzmy sobie szczerze, naprawdę w dobrej formie, tak? I tyle coinów, które wrzucaliśmy, Injective, Render, kurwa GameSwift, który był brany po niecałe 2 centy dla naszej społeczności. Ten GameSwift, który kosztował 80 centów, szachmat, kurwa. Ten GameSwift, który teraz jest razy 15. Od wejścia po 2 centy. O czym ty pierdolisz do mnie, że my nie jesteśmy zyskowni? Kabaret, kurwa. Po prostu kabaret. Wybaczcie mi, że tak się odpaliłem, ale się wkurwiłem, a nie lubię czegoś takiego. Niemniej, moi drodzy, bo pewnie będzie dużo komentarzy pod tytułem Marek, pierdol, to rób swoją robotę i tak dalej. Oczywiście, słuchajcie, ja to w sensie, może inaczej, ja się teraz chwilę uniosłem, ale to nie jest tak, że ja chodzę i kurwa życia nie mam poza tym, że się wkurwiam, bo prawda jest taka, że no mam dużo zajęć, które mnie relaksują, odprężają i tak dalej, takich prostych, nawet jak koszenie trawy, więc wyjebane w to, naprawdę, rucham tych ludzi. To nie jest w ogóle w tym problem. To nie ma podjazdu do mnie. Natomiast Zależy mi na tym, moi drodzy, żebyście na tych przykładach tych ludzi, mówię teraz do tych, którzy naprawdę chcą się czegoś nauczyć, żebyście wy na przykładach tych osób uczyli się, w jakim kierunku, brońcie Boże, nie iść i w jakim kierunku nie iść, jeżeli chodzi o myślenie, bo to są kurwa ameby umysłowe. To są takie chorągiewki na wietrze. Gdzie zawieje, tam są. O, longi, longi, longi. O, longi, longi, to chuj z zaorem. O, shorty, shorty, shorty. Jebać kontrowersyjnego Marka, jebać Fire Crew. Tylko Rafał. Ja pierdolę. Śmiech na sali. Słuchajcie, czy Rafałowi należy się szacunek? Kurwa tak, chociażby z uwagi na wiek i staż. Z uwagi na wiek i staż. I każdy, kto o nim gada, powinien po prostu, kurwa, no mam na myśli takie osoby, jak piszą w komentarzach, tak? No bo jeżeli ktoś jest jeszcze grubszą rybą, no to też nie wpierdalam, ale każdy, kto zarabia mniej niż on, powinien zamknąć mordę. Czy ja mam do niego szacunek, kurwa, przeogromny. Za co? Za to, jak shortował rynek, kurwa, jak przewidział upadek Luny, za to, jak po prostu wtedy, kurwa, ten run cały, ja pierdolę, to jest coś niesamowitego. To ja mówiłem już nieraz. Ale czy Rafał jest nieomylny? Nie. Nikt na tym rynku, kurwa, nie jest nieomylny. Nie ma takiej osoby, nie istnieje taka osoba. Może, kurwa, Obama, Trump i ci inni, tak? Jako market makerzy, jako osoby, które sterują rynkiem. Okej, nie ma problemu. Ale wy musicie zrozumieć, że wy naprawdę na rynku niezbędne jest posiadanie, kurwa, mózgu i ba, nie tylko posiadanie, moi mili, ale używanie go. Jeżeli, nie wiem, jeżeli lubicie być, kurwa, debilami, to zainstalujcie sobie włącznik, włącz, wyłącz, włącz, wyłącz. I jak siadasz do rynku, to weź go, kurwa, włącz chociaż na chwilę. Dobra, później odchodzisz, to wyłącz go i dalej bądź, kurwa, mebą. No ale ludzie, przecież to jest takie nastroje, to nadal ja naprawdę myślałem szczerze, że naprawdę szczerze myślałem, że z każdą hossą ludzie są coraz bardziej mądrzejsi, coraz bardziej doedukowani, a tu wystarczy, kurwa, 23% korekta na Bitcoinie i 60-70% korekta na altach i wysracie po gaciach. Cykliczność. Marek, przecież każdy był w stanie to przewidzieć, tak? Cykliczność. Mordo, przestań pierdolić. Cykliczność to została zachwiana w momencie, kiedy w Bessie przebiliśmy poprzednie ATH. Więc jeżeli chcesz mówić o cykliczności, to wróć, kurwa, do podstawówki, jeżeli chodzi o wykresy. Proszę bardzo. Było ATH tutaj. Gdzie? Poczekajcie. Zaraz poszukam to. Proszę bardzo. Było ATH tutaj. Zjebaliśmy się pod? Oczywiście, że się zjebaliśmy, tak? I teraz druga sprawa. Czy kiedykolwiek wybiliśmy ATH przed halvingiem? Nie, bam, szachmat, kurwa. Drugi raz zamknięty, drugi raz zaburzona cykliczność, więc co wy mi pierdolicie? Moi drodzy, co wy pierdolicie? Ludzie, teraz tak, do wszystkich, którzy mają mózg i go używają, a wierzę w to, że takich osób jest większość. Moi mili, Każdą informację, każdą, którą na tym rynku ktoś wam mówi, traktujcie, nie wierzcie po prostu w ani jedno słowo. Ja o to proszę zawsze. Każde moje wystąpienie, na które przychodzi jakaś część ludzi, czy to 100, 200, 500, milion, czy kurwa nawet dwie osoby, każde moje wystąpienie zaczynam od słów. Nie wierzcie w ani jedno moje słowo. Wszystko, co mówię, zweryfikujcie, czy to ma sens dla was, kurwa. Więc nie idźcie na ślepo, jak owce po prostu w stadzie, takim owczym pędem, tylko włączcie myślenie, moi mili. Włączcie myślenie i <laughs> kurwa, no, i analizujcie. Masz łeb i chuj, to kombinuj, no. Jest tyle wskaźników. Nagrywam wczoraj materiał CBBI, mówię na poziomie 62. To jest taki, i tłumaczę, że to jest tak w uproszczeniu, to jest wskaźnik przegrzania rynku. Pisze mi kurwa jakiś Czesław kurwa z Wikipedii, kurwa, po prostu kopiuj wklej, pierdolnął 10 linijek tekstu, chat GPT mu napisał, jak on się kurwa masturbował, Grzesiu 116 na pudelku, kurwa, szczęśliwy. Ja pierdolę. Serio? Słuchajcie, moi mili, nie wszystko złoto, co się świeci, ok? Czyli jeżeli ktoś wydaje się wam, że jest kurwa mądry, to może być debil w przebraniu, tak? Tak jak ktoś napisał, że ja promując Fire Crew sprzedaję gówno w papierku po jakimś tam cukierku. Mordo, ty jesteś kurwa gównem w cukierku, ok? Odpierdol się od Fire Crew, bo my wnosimy wartość. Nie wierzysz, to wejdź kurwa, zweryfikuj ostatni rok, ostatnie 2 lata, ostatnie 3 lata i zamknij kurwa ryj. Każdy rok jest na plus, więc zamknij kurwa pizdę. Koniec, kropka. Krótki kaszel kurwa z takimi jak ty. Mam już po prostu, moi drodzy, naprawdę dość takiego pierdolenia. Ta anonimowość na tym YouTubie i tak dalej, to jest kurwa takie no, z jednej strony fajnie na plus, ale z drugiej strony ciekawe, jak ten ktoś w ogóle wygląda, nie? Czasami jak patrzyłem, jak mi ludzie komentują na Facebooku posty, czy tam reklamy, czy coś, ja pierdolę, tak czasami wejdę na ten profil, tak sobie myślę, kurwa, jaki ten gość ma smutne życie, nie? Jaki ten gość ma smutne życie. Jedyne, co on ma do roboty, to wchodzić w internet, kurwa, i hejtować. Tak chujowo żyje. Ludzie piszą mi, że ja się samochodem chwalę. Kurwa, serio? Samochodem? Ja rozumiem, że leasing na to auto miesięcznie kosztuje 2 razy twoją pensję, ale to nie jest, kurwa, nie wiadomo jakie osiągnięcie, żeby się nim chwalić. Jakbym chciał się nim chwalić, jakbym chciał się pochwalić czymś, nie wiem, wbić wam gwoździa, kurwa, to bym inne rzeczy pokazał. Ale nie mam takiej potrzeby, kurwa mać. Ja pokazuję, że się da. Ja pokazuję, że można w tym kraju. Ja pokazuję, że można przez internet, że hej, są kryptowaluty, na których da się zarabiać. Mordo, możesz kurwa robić to, co ja. To nie jest rocket science. Ja mam maturę, kurwa, na studia nie poszedłem, rozumiesz? W tą stronę na to trzeba patrzeć. A nie w stronę takiego, kurwa, polskiego, cebulowego, zjebanego po prostu myślenia.
Byleby tylko zazdrościć, a jak się komuś udaje, to chuj ci w dupę. Żenujące. Moi drodzy, i tym pięknym wywodem zakończę ten update. 27 minut, ja pierdolę. Nie pamiętam, kiedy tyle nagrywałem. Naprawdę. Chyba nie było takiego materiału jeszcze na kanale, jeżeli chodzi o update rynku. Niemniej, mam nadzieję, że wasza majówka przebiega pomyślnie i że w dniu dzisiejszym Bitcoin robi wam właśnie dobry, taki naprawdę szczery uśmiech na ustach przy grillu majowym. Moi drodzy, kłaniam się nisko, odmeldowuję i pamiętajcie, kurwy jebać i się nie dać. Peace out. Pozdrawiam. Cześć.